Bartosz Cojg, nasz nowy zawodnik Raszowej. Poznaliśmy się wcześniej w Ściborzycach i no bardzo wielka niespodzianka, że razem z bratem przyszli do nas.
Tak dobrze.
Co możesz powiedzieć o transferze?
No jest to, jest to taki transfer na ostatnią minutę zrobiony. Ja, ja się nie dogadałem z klubem w Branicach. Nie wyszła współpraca tak, jak miało być. No i żeśmy wspólnie zdecydowali, że trzeba coś zmienić, żeby każda strona była zadowolona. No i właśnie znalazła się propozycja z Raszowej i każdy, myślę, będzie zadowolony z tej współpracy i z tego transferu.
Myślę, że będzie super. Fajnie, żeś przyszedł. Potrafisz grać i w polu, i na bramce.
No grałem, ja zaczynałem grę w polu, a potem w Czechach stwierdzono, że kurczę, z ciebie będzie bramkarz. No i tak już zostało do dnia dzisiejszego, no. Więc nie jest obca, obce mi łapanie, jak i granie nogami.
Świetnie, witamy w L Z S Raszowa i myślę, że następny mecz już pokażesz, na co cię stać, swoje możliwości.
Też na to liczę, bo mamy coś do udowodnienia i mamy jakiś cel na ten sezon. Pozdrawiam całą familię Raszową, fantastycznych kibiców, co tu macie, zawodników. Pozdrawiam Ściborzyce Wielkie, pozdrawiam Włókniarz Kietrz, jak i pozdrawiam także Polonię Głubczyce.
Dziękujemy za wywiad.
Dziękuję też.